Co minutę ktoś opuszcza ten świat. Lecz wiek nie ma z tym nic wspólnego. Wszyscy jesteśmy w tej linii, nie zdając sobie z tego sprawy. Nigdy nie wiemy, ilu ludzi jest przed nami. Nie możemy się cofnąć, nie możemy wyjść z linii, nie możemy uniknąć bycia w niej. Tak więc podczas gdy czekamy w kolejce, ciesz się każdą chwilą, zrób pierwszy krok, wyznacz sobie priorytety, daj sobie czas, spraw, by inni byli szczęśliwi, spraw, by małe rzeczy stały się duże. Podaruj innym uśmiech, kochaj jak najwięcej, zachowaj spokój. Powiedz swojej rodzinie, jak bardzo ją kochasz. Nie żałuj niczego. Żyj swoim życiem.